Z legendy YouTube'a do zwykłego degenerata. Historia Roberta Pasuta. Wiecie tylko, jaki ja mam problem? Ja mam taki problem, że ziomek, który to nagrywa, to jest chłop, który notorycznie wrzuca chłam na ten kanał. Ja nie wiem, czy Krzysztof Stanowski zdaje sobie... Znaczy, być może zdaje sobie z tego sprawę, ale on też chciał te media otworzyć na może taką publikę YouTube'ową i no dobra, i on to robi. I Mazurek nie będzie nagrywał o Pasucie. Tylko że to nie jest jakby... To jest ziomek, który kurwa pierdoli 3 po 3 na każdym swoim materiale, nie? Nie wiem jak z tym, może ten był dobry, może się ogarnął, zobaczymy.
Zrobimy ci loda. Zadzwonisz? Dobra. Nie, plunęła na niego!
Na chuj to podchodzisz? Kolegów szukasz dalej. Kopeć.
Robert, chodź.
Co ty się wychylasz? Namylać ci na mordę?
Maja.
Dobra zabawa, zwykłe imprezowanie czy gruba przesada i degeneracja. W ostatnim czasie zrobiło się bardzo głośno w sprawie streamów, które na platformie Kick prowadzi Robert Pasut, podczas których obserwujemy nocne życie, które prowadzi autor, ludzi pod wpływem alkoholu, narkotyków, często nieogarniających, co się wokół nich dzieje. No i kobiety, a raczej w większości młode dziewczyny, które mówiąc delikatnie nie pokazują swoich najlepszych stron. Chociaż, jak wolą pisać internauci, ich zachowanie to często
Kurwa się nie toleruje tutaj. Tak?
A wymienianie się dziewczyną porobioną, żeby ją zrobić, to przecież to jest poniedziałek.
W zdrowym ciele zdrowy...
Aha, czyli chłop nawet nie był w stanie dobrze wkleić kurwa mema z owcą. Na ocenę jej zachowania powiedział, że kurestwa się nie toleruje. Okej.
podrywanie młodych, czasem nieletnich kobiet, kompromitowanie ich na swoich programach na żywo, upijanie siebie i ich, zażywanie narkotyków, a często gloryfikowanie narkotyków, a także przemoc. Przemoc zarówno fizyczna,
Wiesz co? Ja bym z pierwszą rzeczą się nie zgodził. Nigdy nie widziałem, a pewnie bym zobaczył, bo by się to poniosło, żeby Robert wprost brał narkotyki. Znaczy to, że on chodzi naćpany, to kurwa widać. Ale tak, żeby sobie coś wkładał do nosa, czyli stricte, wiesz, nie jesteś w stanie powiedzieć, że on zażywa narkotyki, bo nie masz na to dowodów.
jak i słowna. Trochę się tego nazbierało. Nazbierało na tyle, że Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich, który co prawda pozywa często za różne błahe sprawy i czepia się wielu osób, potwierdził, zakomunikował, że teraz bierze się właśnie za Roberta Pasuta. No i tym
I to też jest krzywdzące, bo do Pasuta możesz się przypierdolić o wiele rzeczy. Naprawdę może ci się wiele rzeczy nie podobać, ale powoływać się na ten ośrodek zachowań rasistowskich i tak dalej, który... To jest trochę jak powiedzieć, że był pewien malarz, który co prawda robi złe rzeczy, ale kiedyś powiedział coś mądrego. I na przykład zacytować wypowiedź, jak mówi, ale jest dzisiaj piękny dzień. Jakby nie robi się takich rzeczy.
razem słusznie, jak sam ośrodek podaje w komunikacie, zebrane przez nich nagrania, a także relacje świadków mają wskazywać, że Robert Pasut dopuścił się kilkunastu czynów zabronionych. Najbardziej szokującymi czynami, jakie mieli ujawnić, to dokonywanie przez Pasuta czynności seksualnych z dzieckiem, asystowanie i pomocnictwo oraz ułatwianie innym osobom wykorzystywania seksualnego dzieci oraz uwodzenie dziecka poniżej 15 roku życia. Dodając, że za te czyny może Robertowi Pasutowi grozić kara do 15 lat bezwzględnego pozbawienia wolności. Dodatkowo zarzucają mu pobicia, samosąd, znieważenia, narażanie człowieka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty zdrowia i życia. No i organizacja ma w tym temacie zawiadomić prokuraturę. Jednak to tylko jeden z przykładów pokazujących
Dobra, i teraz już na samym starcie, stary, dopuściłeś się mega manipulacji, bo dowody, na które się powołują, nie mogły być ci obojętne, bo na pewno je sprawdziłeś, bo zostały podlinkowane w tym poście. Kurwa, do czego to doszło, że ja kurwa muszę Pasuta bronić? <laughs> Wolałbym sobie jajo odstrzelić, niż to robić. Ale dowody, na które oni się powołują, to są rzeczy irracjonalne, które zostały przez zwykłych ludzi z internetu w odpowiedzi obalone już na samym starcie. Wiadomo, ty się będziesz zasłaniał teraz, że o, no ale jest zawiadomienie? No piszą, że jest. Napisali w związku z czym? No napisali, ja tylko przeczytałem. Tylko prawda jest taka, że feter puszczasz, że Pasut prawie kogoś zabił, kurwa, sypia z dziećmi, kurwa, i ogólnie Zamiast zrobić fajny materiał o tym, gdzie ludzie i dać ludziom pole do polemiki właśnie, czy te streamy wychodzą poza jakieś normy, czy nie wychodzą, czy rodzice powinni uważać, że o, zobaczcie, czy może tego Pasuta nie oglądają, no bo być może tam prawa nie łamie. No nie został skazany, więc nie mogę powiedzieć, że prawo złamał. No to moralnie to tak dziwnie wygląda. To poleciałeś po najniższej linii oporu, kurwa, i mu przykleiłeś pedofila w pierwsze 3 minuty na czoło, nie?
Że życie Roberta Pasuta poszło w złym kierunku. Stąpa on po bardzo grząskim gruncie, chociażby jakiś czas temu pił z 14-letnią dziewczyną. I przyjechała policja. Upiekło mu się, bo dziewczynka wielokrotnie kłamała, że jest pełnoletnia. Ale mimo wszystko.
Niestety tu koleżanka ma problem z pokazaniem dokumentów i też bym chętnie się dowiedział, bo zapiera się, że ma 18.
Co to znaczy, że ma problem z pokazaniem dowodu? Ty zbliżasz się do 40, a pijesz z 14-letnim dzieckiem.
Zrobimy ci loda. Zadzwonisz?
Ten krótki urywek pewnie też mówi wam naprawdę sporo. Młoda dziewczyna klei się do starszego, popularnego gościa, zapewne idola z jej najmłodszych lat. Bo jeśli ktoś nie wie, Robert Pasut to założyciel kanału Abstrachuje, który był jednym z pierwszych naprawdę dużych graczy na polskim YouTubie. Jednak dziś jego twórczość opiera się na tym.
Ty kurwa to jana.
Na początku krótka sylwetka. Jak wspominałem, Pasut to jeden z założycieli kanału Abstrachuje. Co więc poszło nie tak? Właściwie wszystko. Panowie przeszacowali koszta, pakowali kupę pieniędzy w zbędne rzeczy, no i przyszła młoda konkurencja w postaci chociażby Friza i ekipy, która brała mniejsze pieniądze za kontrakty reklamowe, a ich odcinki ukazywały się codziennie. Oczywiście powodów było dużo więcej, ale to właśnie problemy finansowe i konkurencja stały się największym utrapieniem. Co zresztą w swoim materiale przedstawił Sylwester Wardęga i chociaż Abstra nie zbankrutowali, to łatka bankrutów udających bogaczy szybko się do nich przykleiła.
Wynik finansowy Abstra Group w 2019 roku strata minus 3 391 tysięcy. Wynik finansowy Abstra Group w 2018 roku strata minus 2 257 tysięcy. Wynik finansowy Abstra Group w roku 2017 strata. Przez ostatnie 3 lata chłopaki stracili grubo ponad 7 milionów złotych.
I chociaż kanał Abstrachuje po perturbacjach wciąż funkcjonuje, no to trzeba powiedzieć, że jest już tylko cieniem siebie. A skoro mniejsze zasięgi funkcjonuje, no i chociaż kanał Abstrachuje po perturbacjach wciąż funkcjonuje, no to trzeba powiedzieć, że jest już tylko cieniem siebie.
A ty teraz mylisz kanał z tym, ze spółką? <clears throat> Chyba tak.
A skoro mniejsze zasięgi, to i mniejsze pieniądze, bo nie każdy jest gospodarny i umie zarobionymi sumami zarządzać, co zresztą sam Pasut kiedyś przyznał. Można więc śmiało powiedzieć, że stał się upadłą gwiazdą, która nie stroni od używek i rozwiązłego trybu życia. No i tak to na pierwszy rzut oka wygląda.
No byku, no ja miałem po prostu problem spory z używkami, który mi się zbudował w toku popularności, no.
A jaki to był problem? Już tak poważny, że można to nazwać uzależnieniem?
No tak, no.
Wieczna impreza, podrywanie dziewczyn, narkotyki. Robert Pasut to upadła gwiazda, która zobaczyła, jak łatwo można na tym zarobić. A zobaczyła to za sprawą freak fightów, do których trafiła również w poszukiwaniu łatwego zarobku. I Robert nie odkrył prawdy objawionej. Bo widzicie, był Big Brother, potem powstało Warsaw Shore, które strasznie przesunęło granice i pokazywało codzienne życie młodych ludzi, którzy bez większych oporów imprezowali, uprawiali seks, pili, a to wszystko na naszych oczach.
Dobra, wydupiaj gruby!
I chociaż często głupio się przyznać i nabijamy się z tego typu programów, to ile razy, gdy zobaczyliście chociaż urywek, byliście zaciekawieni. Mówiliście, co to za idioci, Boże, jak można coś takiego robić? Skąd oni się urwali?
Tak, krzyż trypsą.
Ale tego typu formaty klikały się niemal od zawsze. Jednak dopiero internet dał temu niemal nieograniczoną wolność.
Przede wszystkim to nie jest żadne novum, to znaczy ludzi od zawsze pociągało oglądanie rzeczy, które są trochę daleko od naszej moralności, które są dla nas trochę nieetyczne, a nawet czasem po prostu trochę obrzydliwe. I tak jak kiedyś ludzie chodzili do Koloseum, żeby patrzeć, jak gladiatorzy się zabijają, tak my po prostu dzisiaj oglądamy różnego rodzaju patostreamy. To jest coś, co ładnie nazywa się czasem guilty pleasure, czyli tym takim oglądaniem trochę z poczuciem winy, ale jednak oglądaniem dalej. I ja myślę, że to, co robi Robert dzisiaj, to, co zapoczątkowało zresztą też Freak Fighty, to jest właśnie to wykorzystuje ten mechanizm, czyli ja trochę patrzę sobie na coś takiego, co jest dla mnie dziwne. Ja bym się tak być może nawet nigdy nie zachował. To jest jakieś takie trochę egzotyczne, ale tym bardziej mnie to pociąga, bo to jest po prostu coś zupełnie innego, coś nowego. I tak jak ten, wiecie, jak macie skaleczone dziąsło i wiecie o tym, że nie ma sensu tam dotykać, ale ten język cały czas próbuje zmierzać w stronę tej, czy to dziury w zębie, czy właśnie tego dziąsła. Tak tutaj trochę na tej podobnej zasadzie oglądamy coś i wiemy, że trochę nie powinniśmy, wiemy, że to jest okropne, ale nie możemy się powstrzymać.
Właśnie jako z ciekawością na takich patostreamowych kanałach, to gdzieś to jest takie zaspokojenie naszej, czy to
Ja pierdolę. Ja powiem jedną rzecz. Nie wiem, co ludzie robią w swoim życiu, ale ja nie chciałbym, kurwa, żeby one mi mówiły, jak mam żyć, nie? Jakby, no nie chciałbym być w ich życiu. Nie chciałbym, żeby miały wpływ na moje życie. Wolę żyć niepoprawnie wedle nich niż Ja pierdolę. Kurwa jego mać.
Ciekawości, ale też, że ja mógłbym tak robić, ale nie przekraczam tej granicy. Także ktoś za mnie to robi, ktoś za mnie po prostu pokazuje takie niedozwolone, niefajne,
A pani Sowa tutaj będzie tak patrzeć, kurwa, i się nie odzywać, czy o co chodzi? To po prawej stary jest sową, zostaw ją. Nie, spizgana.
niesmaczne zachowania.
I wykorzystujesz to jak możesz i kiedy możesz. Jesteś tak atencyjny, że wbijasz się na nasz program na żywo i wydzierasz się o jakichś narkotykach.
Dziennikarze powiedzieli, pan źle oglądał ten program.
Żeby chwilę później twierdzić, że to Stan ci się wbijał przed kamerę i że krzyczałeś do niego cpelu zajebany.
Bo ja jestem gwiazdą, Maciek, nie to Stanowski. Się spóźnił na każdą część protestu. A potem jeszcze przepraszam mnie. Panie Pasucie, przepraszam, że panu wszedłem w pana kadr.
No i coś jeszcze spadło, tak?
Ja mówię, kurwa, zaraz wejdziesz w kadr. Celu zajebany. On mówi, panie Robercie. Ja mówię, kurwa, weź się nie jąkaj, c***u.
I wiem, wybronisz się tym, że to były żarty.
<laughs> Ja pierdolę.
Domyślam się, co zaraz napiszecie. No, że mu się całkiem nieźle udaje to zbieranie atencji i rozgłosu, no bo przecież nagrywamy o nim materiał. Tylko ja ten materiał nagrywam z trochę innego powodu. Po pierwsze, by chociaż trochę obronić swoje młode pokolenie i powiedzieć, że to nie wygląda tak wszędzie, że nie każda dziewczyna się tak zachowuje. No a po drugie, wiem, jaka jest grupa od naszych odbiorców. Wiem,
Dobra, kurwa, o chuj ci chodzi. Nawet nie potrafisz się wysłowić, ty. Czy ty krytykujesz Pasuta, bo dziewczyny się źle zachowują, tak? Czy o co tu teraz chodzi? Czy zjawisko?
ile wy, widzowie, mniej więcej macie lat. Wiem, że możecie mieć dzieci, ale nie musicie wiedzieć, co obecnie w internecie robi Robert Pasut. No a mam nadzieję, że pokazując wam to, po prostu będziecie swoje dzieci w stanie przed tym uchronić. No ale dobrze, skoro tak łatwo zarobić na czymś, co i tak staje się codziennością, to czemu nie? W jego twórczości kontrowersja goni kontrowersję. Można na przykład zapytać, czy kobieta w małżeństwie to dzika.
Przecież małżeństwo polega na tym, że kobieta daje dupę facetowi, on przynosi za to pieniądze do domu. Czy ona... Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę.
Niekoniecznie, stary, no.
A on więcej zarabia od niej. W 80% małżeństw myślę, że tak jest w Polsce, w 90%, że facet zarabia więcej, czyli ona mu daje dupy, a on przynosi pieniądze do domu. Czy ona jest dziwką?
Specjalnie poddymiasz <laughs> tych ludzi, wiesz, zaczepiasz.
Nie! Wiesz, ile związków monogamicznych polega na tym, że kobieta ciągnie z faceta pieniądze Daje mu czasem dupy, on się czuje jak książę, ona jak księżniczka, że ma sponsora i wszystko jest super, bo oni są w związku.
No.
Ja też znam
I nie, Robert, kobieta, która weźmie ślub z mężczyzną, nie staje się dziwną. Twoje argumenty są tak durne, że ciężko je właściwie komentować. Jednak takimi zagraniami jedno ci się udaje. Zbieranie rozgłosu. I szczerze wolę myśleć, że mówisz tak właśnie dlatego, a nie ponieważ naprawdę tak myślisz. Problemem jest to, że youtuber ciągle posuwa się dalej. Zbijanie kapitału na jego mamie, która wprost mówi, że jest tragicznym synem.
Ja jestem tym dobrym synkiem.
Tak, ty jednak jesteś zajebisty po prostu.
A powiem wam tak, przestaję to oglądać. Nie chce mi się tego oglądać, bo to ma jeszcze 14 minut. Pan reporter chciał tutaj chyba w Stanowskiego się pobawić, ale mu to nie wyszło. No wiesz, gdzie Rzym, a gdzie Krym, nie? Więc no. Wrócę za jakiś czas, panie Dawidzie, zobaczymy, czy coś, bo to są... To kiepskie jest. No. Wiesz, abstrahując od tego, kurwa, że Pasut zadał pytanie <laughs> Hubertowi, czy kobieta, która mniej zarabia w związku, jest dziwką. To też <laughs> mało osób jakby kojarzy tamten, co się działo jakby w tamtym momencie, a działa się taka rzecz, że ludzie, w tym i ja, mówiłem, że te kobiety, z którymi on siedzi, przebywa, to są dziwki. I on jakby w opozycji do tego, no w trochę pokraczny sposób, kurwa, przeanalizował związki. Ale stricte, jak się wsłuchasz, to stricte dziwkami ich nie nazwał. No. Ale sam krytycznie oceniałeś content Pasuta? No oczywiście, że ja oceniam krytycznie content Pasuta. A już nawet nie tyle content Pasuta, który oceniam krytycznie, ale najkrytyczniej oceniam zachowanie tych kobiet, które wiedzą, że przychodząc tam, będą szmatą do wycierania podłogi, będą zwykłym materacem, który po paru streamach wróci do domu, gdzie szoty, TikToki, filmy, tweety będą się ciągnąć za nimi jeszcze przez lata, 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 lata. I one nawet nie wiem, dlaczego to robią. Nie jestem w stanie nawet powiedzieć, dlaczego to robią. Nie potrafię.
Bo jeszcze jakby to była taka sytuacja, że wiesz, że te dziewczyny przyjdą i one coś z tego będą miały, ale one nic nie mają. No może tego dnia się napiją za darmo, czy naćpają za darmo, ale no w sumie nawet nie za darmo, bo one na poczet tych kilku imprez obdzierają się z godności i obdzierają się z przyszłości. I to mnie zastanawia, jakby co kieruje, już nawet nie ludźmi, którzy to oglądają, ale co kieruje tymi dupami, że drzwiami i oknami walą do miejsca, które... To też jest dziwne, bo walą drzwiami i oknami, zamykając sobie, jak już wchodząc tam, to zamykają za sobą drzwi, kurwa, do swojej przyszłości. To mnie po prostu ciekawi. Bo on co robi? No tak szczerze. Chleje. Czy ja chleję? No nie chleję. Czy ćpam? No nie ćpam. Czy popieram, żebyście chlali, ćpali? No nie. Dlatego krytykuję jego content. Ale to wszystko, co się dzieje dookoła, to się dzieje, kurwa, z inicjatywy tych dziewczyn, które, kurwa, podjarane przychodzą, że mogą, kurwa, się nachlać i się poniżyć publicznie. <coughs> Ale to nie jest pozytywny rozgłos, stary. To nie jest pozytywny rozgłos. Ty tego nie rozumiesz, to nic z tego nie ma. To jest tak samo, jak ktoś przyjdzie i o, ja przyjadę jutro Ferrari. Przyjadę jutro najnowszym Ferrari, kurwa, 10 milionów, kurwa, złotych. 10 milionów złotych, jakieś, nie wiem, kurwa, Enzo Ferrari, cokolwiek. Taki samochód, kurwa, że w Polsce taki nie jechał. I za 10 sekund się, kurwa, pojawią dupy, które będą chciały dać dupy. Tylko jak to przeanalizujesz, to w którym momencie ma to jakikolwiek logiczny cokolwiek, kurwa. Masz zajebisty samochód albo mam w kurwę pieniędzy, jestem multimilionerem, przyjdzie laska i da dupy. Co ona z tego ma? Ja jej za to zapłacę? No jej za to nie zapłacę. Ona jutro wróci do domu, ja o niej zapomnę. Jakby ona nic z tego nie ma. Różnica pomiędzy daniem dupy komuś, kurwa, bo ma dużo pieniędzy, a danie dupy żulowi, kurwa, na ulicy jest taka, że raczej żul mniej dba o higienę. Ale, kurwa, to też opinie mogą być. No, nie znam higieny, kurwa, multimilionerów, więc na razie, no, to coś takiego mi się... No. Seks z fajnym facetem ma, ale to nie ma... Nie, bo to, czy ty masz pieniądze, czy nie masz pieniędzy, to nie mówi o tobie, czy jesteś fajnym człowiekiem. Ma seks z bogatym człowiekiem, tylko jej podstawowym problemem jest to, że ona nigdy nie skorzysta z tych pieniędzy.
Jeśli chodzi o rutyny, korzystamy tutaj zwykłego ochroniarza 50 Centa, grzechotnika. Jak wiecie, o co chodzi, to wiecie, że zawsze jest podpięty.
Bo laski między sobą się szczycą, kim kogo zaliczyły. <clears throat> No ale to nadal nic nie daje, kurwa. Bo zobacz, bo z jednej strony, jeśli przyjdzie laska, ja będę multimilionerem i laska da mi dupy tylko dlatego, że mam pieniądze, I ty powiesz o niej materialistka, ale ona nic z tego nie ma, ona nie korzysta z tych pieniędzy.
Wujo agent przesyła 9 zł i 75 groszy. Wujek, czemu magicznego pozywacie z dubielem XD?
Bo matka ci się puszcza. Nie no, one korzystają, bo on im daje kwit jak coś. Kurwa, Abdul, ty jesteś upośledzony. Mówię ci o sytuacji, gdzie ona nic z tego nie będzie miała, kurwa. Bo obciągnie mi, kurwa, na parkingu, kurwa, ja pojadę do siebie, kurwa, ona wróci autobusem.
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj usług z tak, ratownika,
Ja pojadę w tym zajebistym samochodzie, w którym ona przed chwilą siedziała, ale ona, kurwa, korzystała z niego przez 5 minut, kurwa.
święty.
Wbijając sobie, kurwa, kark, kurwa, w deskę rozdzielczą. Może one liczą na miłość od pierwszego wejrzenia. Ale od jakiego pierwszego wejrzenia? No kurwa, nie ma chyba aż tak głupich ludzi, którzy stwierdzą, że jest ziomek, który kurwa na streamach wyruchał 30 kurwa dup w ostatnich 30 dniach. I ona przyjdzie, o, ja jestem jeszcze głupsza niż ona. I niż ona też, i niż tamta i kolejna, ale we mnie się zakocha. I będziemy razem kurwa wiedli takie penerskie życie kurwa po mefedronie i litrze wódki. Bez sensu to jest, bez sensu to jest.
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj usług z bojownika, tak, ratownika, wiecie, o co chodzi.
Największym problemem tego gościa, który nagrał ten film, jest, że on nagrywa żenujące filmy. Stary, jesteś kiepskim dziennikarzem, kurwa, nie wiem, zajmij się czymś innym. Widziałem już 10 twoich filmów i za każdym razem są tam podstawowe błędy logiczne, jest dramatyczny research, wszystko, tu się nic nie klei. Wnioski, które są wyciągane, naprawdę tyle rzeczy można powiedzieć, kurwa. Nie wiem, ja nie wiem, co on robi w kanale Zero, stary. On do Gazety Wyborczej, kurwa, powinien pójść. Taki sam ma poziom jak Eliza Michalik. Nie wiem, wkurwia mnie to, bo ja kibicuję ogólnie kanałowi Zero. Lubię projekt, jest pani Bojkę, jest pani Pinkwart, no, jest Krzysiu Stanowski, stary, jest Mazurek, da się słuchać. No, są ludzie, których można posłuchać. Leśniodorskiego czasami sobie puszczę, chociaż on za często tam nie nagrywa. Ale coś sobie tam puszczę, coś sobie posłucham. Tylko oni takie te dłuższe materiały robię i nie zawsze mam czas. Albo na przykład zasnę w międzyczasie, no na przykład do spania sobie puszczam. No to inaczej zobaczyć 15-minutowy film, czy 30, a półtora godziny. No ale ten kurwa ziomek, to jest chyba Dawid Chęć, tak? No, chęci mu chyba nie brakuje. Troszkę umiejętności, ewentualnie. Warsztatu. No.
Nie, musimy to przepolić, bo to się nie da, widzę, to się nie da. Nie wiem, mordo, jak chcesz... Propozycja. Jak chcesz się nauczyć czegoś o YouTubie, bo to jest kolejny żenujący film o YouTubie, napisz do mnie, ja ci napiszę taki odcinek. Albo wyślij mi go przed publikacją, to ci go poprawię. Zobaczysz, stary, że z takich ocen i to jeszcze, to jest, stary, ten temat to jest dojna krowa. Tam tak rączki latały. A, zgrillujemy Pasuta. No tylko nie w ten sposób. Że kogoś zgrillować, żeby był viral, to musi wejść najpierw 10 tysięcy osób i powiedzieć, kurwa, dobry film, rozsyłam dalej. Wysłać znajomym, kurwa, wstawić na Twitter, kurwa, na te Facebooki, na grupki matkowe. Wtedy się niesie. Wtedy się niesie. Musi być rozmowa, musi być debata. No a tak szczerze, no przykleiłeś mu, kurwa, pedofila za darmo. Totalnie za darmo. Darmowego pedofila dostał na czoło i cała reszta została zepsuta. I najgorsza rzecz, moim zdaniem, którą można zrobić w tego typu filmach, i to jest jakiś trik telewizyjny, kurwa, rodem z TVN-u. Wpierdolić, kurwa, na trzy zdania jakiegoś psychologa albo socjolożkę. No przecież tych, kurwa, ludzi się słuchać nie da. Jak ja mam... Nie da się łatwiej chyba sprowokować we mnie wrażenia, że ktoś próbuje mi wodę z mózgu zrobić, niż wstawiając mi psychologa albo socjolożkę do filmu. Masakra to jest. Masakra. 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 To jest taka próba wzmocnienia argumentu, pokazując opinię eksperta. Tylko te kobiety nie są ekspertami. Znaczy, dla mnie nie są ekspertami. Dla mnie ekspertem może być Pep Guardiola, jak się będzie o piłce wypowiadał. Wiem, kto to jest, wiem, co osiągnął w danej dziedzinie. Jak będzie mówił o piłce, to ja będę go słuchał. Może to jak Thierry Henry, kurwa, siedzi i w studiu, w którym pracuje, bo jest ekspertem telewizyjnym i popełni jakąś wypowiedź, to ja z miłą chęcią posłucham, bo wiem, że ten człowiek wie, o czym mówi. Ale psycholodzy i socjolodzy?
Kurwa, wyjdziesz na ulicę i w 10 minut ci znajdę 10 socjologów i pewnie będą mieli sprzeczną opinię, bo tak to działa. Co tam, jakby... W którym momencie jakby może być dla mnie ktoś ekspertem, jeśli nie jest najlepszy w swojej dziedzinie? Też nie wiem, jaki jest tutaj, jak ja mam zobaczyć, i czy jakiś barometr, kurwa, który, nie wiem, dodawałby mi autentyczności, czy powagi. No nie jest stary. No. Tyle. Skandaliczny jest ten materiał. Tak jak mówię, ja nie lubię kontentu Pasuta, nie będę go oglądał. Mam bardzo złą opinię o kobietach, które tam występują. I to nawet nie tyle, że to coś zmienia w życiu, to ja mam takie wewnętrzne, dlaczego wy to sobie robicie? Ale ten materiał, dramat.